Fajne, to się dzielę. Byłam nauczona być skromną, ale skromność nie opłaca rachunków. Spędziłam lata umniejszając sobie, ukrywając swoje sukcesy, ściszając swój głos, czekając na pozwolenie, by w końcu zabłysnąć. Myślałam, że skromność przyniesie mi szacunek, że jeśli będę pokorna, sukces sam do mnie przyjdzie. Ale nikt nie mówi ci prawdy. Skromność nie otwiera drzwi, ale zostawia cię na zewnątrz, abyś czekał, aż ktoś inny cię wpuści. Najgłośniejsza osoba w pokoju nie zawsze jest najmądrzejsza, ale to właśnie ją ludzie zapamiętują, bo ten, kto zna swoją wartość, dostaje szansę. Ten, kto mówi z pewnością, jest słuchany. A tymczasem ci pokorni wciąż stoją w cieniu, zastanawiając się, dlaczego nikt ich nie zauważa. To nie jest arogancja. To jest pewność siebie. To świadomość tego, kim jestem i odmowa przepraszania za to. Bo kiedy sobie umniejszasz, świat zaczyna traktować cię tak, jakbyś naprawdę był mały.